Co to w ogóle jest? <laughs> Cześć wszystkim, z tej strony Roszpunka, a właściwie teraz to Alicja Pieniążek. I dzisiaj sobie zagramy w wyzwanie, które wymyśliłam sobie całkiem, całkiem dawno temu już, a teraz będziemy je realizować. Wymyśliłam sobie taką koncepcję, że założę plantację ziemniaków. Dlaczego ziemniaków? Bo ziemniaki są super i nie zadawajcie takich pytań. Wybieramy największą parcelę, żeby jak najwięcej sadzonek naszych ziemniaków się zmieściło i budujemy malutki domek piętrowy dla naszej Alicji Pieniążek, która jest chytra i w ogóle chce mieć największą plantację ziemniaków na świecie. I po drugiej stronie będziemy budować za jakiś czas domek, szumnie powiedziane. Będziemy budować więzienie dla naszych, to znaczy nie, wcale nie jestem rasistowska, dla naszych niewolników. Zasady tej rozgrywki są proste. Nie mogę używać kodów, bo cały dochód pieniężny ma pochodzić z niewolniczej pracy biednych ludzi, którzy <laughs> się dali nabrać na naszą charyzmatyczną przywódczynię. Wyzwanie zakończy się wtedy, kiedy wszystkie nieruchomości w całym mieście będą wykupione przeze mnie. Jeszcze jedna zasada. Simowie, którzy będą dla mnie pracować, mogą być tylko wróżkami albo ludźmi, ale jeżeli są ludźmi, muszą mieć cechę wytrawny ogrodnik, czy jak ona się tam nazywa. Tak więc to jest nasza Alicja Pieniążek. Prawda, że urocza? Dobrze, idziemy szukać naszych niewolników. Alicja tutaj już wyrywa jakiegoś sima, ale on nie jest wróżką, ani nie ma cechy ogrodniczej żadnej. <sighs> Szukamy dalej. Szukamy dalej. Tutaj też nie ma wróżki. O, jest tam wróżka, jest, jest. Szybko idź do niej, szybko, szybko. Wyrywamy ją. Wróżki mają to do siebie... Dlaczego wróżki w ogóle? Ponieważ wróżki mają taką cechę, że mogą używać zaklęcia rozkwitu i wtedy roślina szybciej rośnie. I mogą mówić do rośliny i generalnie... No, posiadanie plantacji bez wróżki to jest jak posiadanie... Jak pierścienie władzy robione przez Amazona, wiecie, o co chodzi. To nie ma sensu kompletnie. Żeby przyłączyć nasze wróżki do naszej plantacji, musimy albo wejść z nimi w związek małżeński, albo zaproponować wprowadzenie się. Nie ma metod na skróty, nie miałam zamiaru stworzyć wróżek, więc po kolei, powolutku będziemy sobie rekrutować <laughs> naszych niewolników. Przyspieszymy trochę to, bo nudne.
Super, jest i pierwszy nasz niewolnik. Wpadł w nasze sidła. Świetnie. To zaraz budujemy już nasz bunkier. Tak chyba nazwę bunkier po prostu. Nie wiem, gdzie niewolnicy mieszkają. W barakach? Baraki były w obozach koncentracyjnych, to ja nie wiem, czy ja tak mogę. No dobra, budujemy najmniejszy bunkier na świecie, tak żeby jak najwięcej sadzonek roślin nam wlazło. <clears throat> Ponieważ mam dodatek pokolenia, posiadam niezwykły obiekt, jakim jest łóżko piętrowe, przez co więcej niewolników mi wejdzie. Kibel obok poduszki, tak, najlepiej. Ogrodzenie, żeby... Ale trochę damy przestrzeni, żeby miała wybieg, żeby się nie denerwowali, że nie mają powietrza czy tam czegoś potrzebnego do życia. Hehehehe. Nastał kolejny piękny dzień. Nasza cudowna Alicja zaraz zje śniadanie i idzie szukać kolejnej ofiary. Gdzie by tu ją znaleźć? A, jeszcze muszę kupić też książki o ogrodnictwie dla naszych niewolników, no bo skąd się muszą nauczyć tego ogrodnictwa. O, jest wróżka. Dobrze, szybko uwodzimy, uwodzimy, szybciutko. Przyspieszamy, nie będziemy zanudzać odbiorcy. No i dobra, mamy kolejnego niewolnika. W tym odcinku to by było na tyle. Mam nadzieję, że wyszło to całkiem znośnie. Jest to mój pierwszy film, więc zapewne jest beznadziejny. Ale no. Nara.